Było.
Okej, siemanko, ja nazywam się Wojtek.
Siemka, ja nazywam się Grzesiek.
Jest jeszcze z nami Remik, którego tutaj dzisiaj nie widzicie, ale poznacie go w kolejnych produkcjach.
W trójkę jesteśmy założycielami grupy W R G Cars, w skład której wchodzą takie marki jak Cars of the Stars, Team Połysku, Polish Team.
Krótko powiem o marce Team Połysku. Jest to grupa motomaniaków, jest nas dużo więcej, poznacie każdego po kolei, bo tak naprawdę y, my jesteśmy założycielami, ale osobami, które przyczyniły się do rozwoju tej marki, są też oczywiście nasi współpracownicy, którzy teraz ciężko pracują na hali.
Poznacie już ich niedługo.
Poznacie ich niedługo. Cars of the Stars jest to projekt, w którym przerabiamy auta znanych osób, nagrywamy też z nimi wywiady i później taki efekt finalny pokazujemy, co udało nam się osiągnąć na ich samochodach. Polish Team jest to marka kosmetyków, także nie, niebawem pokażemy Wam, jak w prosty sposób można samemu sobie odpieścić auto, a Team Połysku jest to nasza firma, która to wszystko robi, są to ludzie, jest to lifestyle, także tutaj pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda od środka.
Lajkujcie, subskrybujcie, śledźcie nasz kanał.